Czy wiesz, że wiele rzeczy, których używamy dziś, wynaleziono w starożytnych Chinach? Oto pięć niesamowitych przykładów. Pierwszy – papier. To Chińczycy wynaleźli papier już w drugim wieku przed naszą erą, co zrewolucjonizowało sposób przechowywania wiedzy. Drugi – kompas. Początkowo używany do wróżenia, później pomógł nawigatorom odkrywać świat. Trzeci – sejsmograf. Już w drugim wieku naszej ery Zhang Heng stworzył urządzenie wykrywające trzęsienia ziemi z niesamowitą precyzją. Czwarty – druk blokowy. Na długo przed Gutenbergiem Chińczycy drukowali książki za pomocą drewnianych matryc. Piąty – proch strzelniczy. Wynaleziony przez alchemików, zmienił historię wojen na zawsze. Który z tych wynalazków zaskoczył cię najbardziej? Daj znać w komentarzu. A jeśli lubisz historię, zajrzyj na kiedystobylo kropka shop. Znajdziesz tam koszulki, e-booki i inne historyczne gadżety.